E, czekaj, e, wy, ary, e, ej, nie umiem pisać.
Start. Cześć wszystkim, z tej strony KubaNPlayGames i dzisiaj jesteśmy razem ze Spartarem na serwerze V X P V P.
Ej, Kuba,
A w sumie to już ma nowe I P, czyli I P V P.
Kuba, ja nie nagrywam, ja idę na dwór.
Tak? Tak? No chyba, chyba się coś pogięło.
<laughs> Nie idę, bo mam V I P a.
<laughs> Właśnie teraz to, co widzicie, to znajdujemy się na spawnie V I P-ów, czyli... Czyli takich, którzy mają epickie enchanty, tylko że my swoją zbroję straciliśmy niechcąco.
<laughs> Właśnie. No, widzę.
Więc dobrze, więc wyłączymy.
Spawn. Ja sobie jeszcze zrobię diaksowe buciki i hełm.
Wyłączmy.
Będę bezpieczniejszy.
Okej. A więc teraz przechodzimy tutaj na spawna i chciałbym się z wami pożegnać, ponieważ niestety kończę.
Ja idę na dwór. <laughs> Nie, mam V I P a.
Ponieważ niestety kończę mój... Ponieważ niestety kończę mój, e, mój żywot na tym, tym kanale. Niestety. Więc żegnajcie. Żartowałem! Chodź, nagrywamy.
A, tam jest wyjście na spawn, czekaj. No czekaj, czekaj, ja sobie zrobię buciki.
Dobra, chodźcie tutaj. I dobrze, i skoro... I, ale, ale też w jakimś sensie chciałbym się z wami pożegnać, ponieważ jedziemy na wycieczkę klasową razem ze Spartarem, nie Spartar?
<laughs> Czekolada. <laughs>
<laughs> No. I jedziemy na wycieczkę klasową. Ja wrócę do YouTube'a trzeciego czerwca, mm, ponieważ <laughs> trzeciego czerwca wrócę na YouTube.
Razem ze Spartarem. Kur! Jaki facepalm, co ja zrobiłem? Buty.
No dobrze, więc chodźmy, ja tutaj sobie zmniejszę grafikę, żeby mnie czasem nikt nie zabił, na taką minimalną prawie, że żeby mieć trylion F P S-ów.
Czekaj, czekaj, tylko ubiorę się i lecimy do jaskini.
Dobrze. Okej. A więc potem zaczynamy. A teraz już jest mój normalny głos, ponieważ nie będę udawał.
Ej, lecimy do jaskini?
Mm. Okej, to czekaj, warp jaskinia.
Ej, czekaj, wy, ary, ej, nie umiem pisać.
Warp jaskinia. <laughs> To tam masz tabliczki.
<laughs> Dobra. Tak.
Ej, nagrywasz to? Chodź, bo ja już jestem.
Czekaj. siedem sekund! <laughs> Jest. Fuck.
Diaksowy!
Widzę, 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 widzę cię, widzę cię, widzę.
Uciekam. Bijemy ich, bijemy ich.
No, bo na luzie kasa wleci przez nic.
No i teraz nie dostajemy pięćdziesiąt złotych za V I P a, tylko dostajemy siedemdziesiąt pięć złotych!
Fuck, sorry, <laughs> podpaliłem cię.
siedemdziesiąt pięć złotych dostajemy.
Nie bić! Myślałem, że to ty.
Kurde, ogniem mnie.
A ty co se myślisz?
siedemdziesiąt pięć złotych teraz dostajemy za zabicie.
Nie bij, nie bij, nie bij, bo mam mało H P. No. Cześć, zmniejszę sobie gr-, y, czat, bo wiem, że was może wkurzać.
E, no, ja też se zmniejszę.
Dobrze.
He, he, na trzydzieści dwa. He, he.
Dobrze, dobrze. Y, więc lecimy, dobrze, dobrze, dobrze.
Nie bij, nie bij!
Lecimy tu na niego.
Fuck, fuck, bremu!
Fuck.
Żartowałem. <laughs>
Y, jestem panem śmietanką. Nie no, żartowałem. Ale... Ale umiem udawać jego głos. <laughs> Dobrze, ale już nie będę tutaj szpanował. Ło, kto mnie bije? Ej, za tobą, za tobą, plecy!
Wiesz o tym, że pan Śmietanka to Vertez? Tak, bo ostatnio przed ostatnim odcinku było...
Nie. Nie, bo ja nie jestem Wertezem. <laughs>
<laughs> Nie no, ale w ostatnim odcinku przed, no to nie miał, do, nie miał dobrego głosu jak y, po śmietankowemu i było tak słychać jak Vertez.
Giń! Dobra. No, chodź tu na dół.
I ktoś tam napisał komentarz, mm, widać, że Vertez i pod tym było dwieście ponad...
A. O, teraz powiem, teraz powiem wam prawdę.
Y,
Teraz powiem wam prawdę i to bolesną. KubaNPlayGames to Vertez, a Vertez to pan Śmietanka.
prawda?
Żartowałem.
Czemu kłamiesz?
Żartowałem, żartowałem.
Nie wierzysz w duchy i dlatego.
Nie, bo będziesz, że Kuba podszywa się pod Verteza. Podszywa się. Dobra, chodź tutaj.
E, a.
I P to oczywiście I P V P kropka P L, były Diaks P V P, z którego na pewno macie odcinek u mnie na, na, na kanale.
E, jak teraz pojedziemy...
Gdzie teraz idziemy?
Tu chodź ze mną. Jak teraz jedziemy do Czech, nie?
To ty, ty, ty tam nie komentuj, bo jeszcze się każdemu wygadasz.
Jedziemy do Czech i tam będzie epickie.
<clears throat>
Ciemność.
Tak, tam będzie epicko i jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do Kotliny Kłodzkiej, tam będziecie mogli nas spotkać.
Jakiej Kotliny Kłodzkiej?
Spotkać... Yy...
Do Dusznik Zdrój pojedziemy.
No tak, bo tam też będziemy.
Tak naprawdę ja już tam byłem, tylko nie byłem w tym w zoo, w, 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 w tym, w Czechach.
No. Dobrze. I możecie tam mnie spotkać od poniedziałku. Jeśli znajdziecie mnie i zaczepicie, y, y, ty jesteś Kuban Play Games?
Autografy za darmo. <laughs>
<laughs> I, I jeśli ktoś tam powie, że nie, czy tym... Znaczy ja powiem tak, to jestem Kub... ja jestem Kuban Play Games, żeby nie było, że ktoś się pode mnie podszyje. E, więc zapraszam w poniedziałek, ten poniedziałek.
Tak samo Sparta. Autografy za darmo.
Tak.
Oraz gift kody do Minecrafta.
Będziecie widzieli, taka wycieczka szkolna. <laughs> E, rozdaję, żartowałem. Mam pięć diaksów.
Kuba, a może powiemy o tym, jak dzisiaj byliśmy w Chinczolą?
<laughs> Mówimy o tym?
<laughs> Dobra, chodź na arenę. Dzisiaj, <laughs> dobra, chodź, ale chodź tam. Jesteśmy w takim sklepie, nie?
Chińskim.
To jest taki chiński sklep, nie? I my sobie tam oglądamy, oglądamy, nie? I tam taka babka wychodzi, wkłada sobie sztucznego cycka pod bluzkę i się pyta, i się pyta, taki wielki, nie?
O, i się nas pyta, czy my ład...
A ona się nam pyta.
Czy... Y, nie, jak to było?
A ona się pyta, czy coś sądzicie o kobietach tych gabarytów? A my taka beka.
Nie, ona nas się pytała, czy ładne są jeszcze.
No.
Oczywiście, że ładne.
Ja powiedziałem... O, chodź, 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 chodź.
Czekaj, biegnę. No czekaj chwilę.
Szybko. Dobra, czekaj. Ło, fuck, ale mam mało jedzenia.
Ej, my tu więcej gadamy, a nie bijemy się.
No właśnie. Żeby nie dednąć, żeby nie dednąć.
Czekaj, wypieprzę coś. Czekaj. Okej.
No to wpieprz.
I w ogóle dziękuję e, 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 za moich dwóch widzów.
Diaksowy dednął.
<laughs> Nie jest to dużo, ale zawsze coś jest.
Ło, fuck, diaksowy, szybko, chodź tu!
Fuck, fuck, bije, bije.
Bij go! Bij go!
Fuck, zero chyba.
Fuck, ile on ma H P? Dobra, ucieka, dobra, pozwól mu uciec, dobra, okej.
Nie, chodź. On ma mało, on ma zero, zero.
No chodź!
Nie, siedem, kurde, nie, zawracaj, zawracaj. Jakie emocje, Boże.
Dobra, chodź, bo jeszcze nas dednie. Jakie emocje. Spartar, profesjonalna gra w bierki.
Gra w bierki. A właśnie ja na ten wyjazd biorę bierki.
Ale to jest...
Zapraszam na naukę gry w bierki. E.
O, ja biorę telefon, kilogramy muzyki i słuchawki.
Kilogram muzyki! <laughs>
<laughs> A poza tym biorę piżamę. Żartowałem, tylko spodenki od piżamy.
To ty tam będziesz nago spał?
I... Nie no, wezmę jakąś koszulkę.
Łe, kolo tu. Ej, zwidy jakieś miałem chyba. <gasps> Kurde!
O.
Ja pierdolę, diaksowy!
Ło! Kto to jest?
Przepraszam, co to jest?
O my dedam! Dedam, no bij go, proszę, pomóż, szybko.
Ja tu biję innego, jest dead.
No fuck, dedłem! Ale emocje.
Pali się, pali się, pali się, pali się, pali się, bije go, bije go, ale on ma dobry mieczyk, fuck, deadłem!
Bij go, bij go! sześć H P! LOL, no nie!
Musiałem deadnąć.
Jesus.
Byś się pochwalił, to jest sponsorem VIPa, nie?
Ale emocje. Sponsorem V I P a jest Spartar.
Profesjonalna gra.
Gra w bierki.
Głośniej!
Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz. Sponsorem V I P a jest Spartar. Profesjonalna gra w bierki.
Sponsorem VIPa jest Sparta, profesjonalna gra w gierki.
No właśnie. Dzięki niemu mam V I P a!
E,
Dziękuję. Już, już koniec przemowy. I chodź, lecimy się teraz nawalać w tej, w zwykłej zbroi.
ale nie bierzemy nic lepszego. Fuck, ja tam miałem enchanty!
Okej.
Cztery! E, pro, e, od, e, kurde, kurde, e, e, od...
No ja też. Ja na mieczyk miałem Sharpness cztery i Fire Aspect dwa chyba, tak mi się...
Kurwa! Boże!
Chodź jeszcze na Warp Jaskinia, może nie wszystko stracone.
<laughs>
<laughs> Warp Jaskinia. Wybaczcie dzisiaj za tą fazę, ale...
Ja bym wam powiedział prawdę, ale nie mogę. To było tak, bo dzisiaj robiliśmy na technice tosty i...
Nie mów! Nie mów, bo się wyda. Ej, tu jest skrzynka, czekaj, weź ogarnij sobie tą skrzynkę tu.
Wiecie, tam jest...
I co to? Ej, Bibi, proszę! O Boże, ale głos!
Nie, deadno.
Dobra, deadnął.
Ile?
Mam mało H P, co tam jest? Czekaj, broń mnie, zobaczę co jest w tej skrzynce. Diaksy i perły i ten. Perła jedna i do enchantu.
E, na spawna się te pas. Fuck, idą! Fuck!
Tak. Czaj, gdzie?
Fuck, na dół szybko!
Czaj, biorę perłę! Dobra, chodź, szybko. I w którą stronę? W lewo czy w prawo, czy w prawo, czy w lewo?
Do góry, do góry!
<laughs> Ej, czuję, czuję, że z tego odcinka będziemy musieli zrobić funny moment.
Do góry!
Ej, czuję, że z tego odcinka będziemy musieli zrobić funny moment.
Pamiętasz?
<laughs>
He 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 he.
Ale dziwny ten odcinek.
Nie no, dzisiaj robiliśmy na e, technice tosty i dostaliśmy sześć.
Ej, ale nagrywasz to?
Tak.
Ale nagrywasz to? Okej.
Mam nadzieję, że ty też, ja to wstawiam.
Chodź tu. Chodź tu.
Gdzie ty
What? Kto tu deadnął? Ej, diakse Q! Znaczy, bez enchantów, ale jest.
Gdzie ty jesteś?
Jedno H P! Szybko! Czekaj, deadnął, okej, dobra. I kolejna zbroja, ten, diaksowa, chodź szybko!
LOL, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Tepaj się, ty!
Kurde, enchanty na zbroi!
No nie, wracamy za chwilę, przerwa.
No ja cię!
Okej, krótkie cięcie. Okej, witajcie po krótkiej przerwie. I, i, i wracamy dalej do, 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 do bitwy.
O Boże.
Jestem niebieski, tak?
Ej, a co jeśli dostaniemy bana za wyjście podczas walki?
Ja to nagrywam.
No oby.
Aha, śmieszny moment będzie. Wolny moment.
Dziękuję.
Dobra, ja myślę, że ten odcinek chyba już skończymy, co?
jedenaście złotych za unbana. Dobra, jestem. No.
Rodzice przyjechali!
Okej, pokażę moim widzom, jak to się...
Dobra, wymarzę wam hasło, nie... <gasps> sześćdziesiąt diaksów! No zaraz.
Uff, prawie, prawie. Jest, dedłem.
Perłę sobie odłożę.
<laughs> Okej, chodź na spawna i zakończymy ten odcinek, myślę, co?
Dobra. Warp jaskini. Ej. Ej. Ej, ale... Ale... Kurde, sikać mi się chce. <laughs> Ja też.
Kiepsko cię słyszę.
Lol. Dobra, dead no! Dead no, dead no, dead no.
Nie.
Zaraz, tylko jak dedniemy jeszcze raz, bo to co za... Co za emocje! Rodzice przyjechali, fuck, dedam, dedam! Dobra, to koniec.
Fuck.
I już macie... Ma, wiem, że macie już dosyć mojego krzyku.
Ej, jest problem. Jaki fail. Ja gadałem z tobą na Skype'ie na drugim koncie, nie?
Fa.
Właśnie.
Jest! Dedłem go. Go!
To ja chyba tego nie stawię.
O, dobrze, czekaj, bo mam trzy serduszka, to będę musiał coś ze sobą zrobić, albo ktoś coś ze mną.
Okej, dobra.
To tak się zastanawiam, co myślą moi sąs sąsiedzi, jak to słyszą, no ale okej.
Dzięki. No okej.
Tak ja się tutaj drę, że masakra, to znaczy ja nie mieszkam w bloku, tylko w domku, w domku, w bliźniaku obok jest moja ciocia i...
No chodź tu. Czekaj.
I tak będzie...
Do widzenia wam.
I tak będzie, Kuba, czemu ty się tak darłeś?
<laughs> Do widzenia. Zapraszam do, do, moto, do motywacji mojego kanału.
Ej, a nie pierdzi mi mikrofon? <gasps> Widzę kogoś, czekaj.
Łapkę w górę.
Jakiś snajper.
W górę. To mocno motywuje.
Czaj, biegnę, biegnę. Fuck, do dziury wpadłem! Dobrze.
Cześć.
To kończymy. Tak?
<laughs>
Nie nagrałeś dźwięku. Eee... Nie!
Dobrze się czujesz?
Czej! Ja swój dźwięk nagrywam osobno. To ci wyślę ten plik i to zmontujesz, okej? To ci... To ci później wyślę, bo dzisiaj już nie.
Cześć.
Dobra. Więc to by było na tyle. Żegnajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Na razie. Siemaneczko, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy dzisiaj na I P V P yy, razem z Kubą Play Games.
<laughs> Do widzenia wam. Do widzenia, żegnajcie.
Bo nagrywam drugi odcinek. <laughs> E, nazwij go e, najbardziej podygany e, odcinek ze Spartarem.
W górę, w górę. Dobrze, więc... Więc kończymy. I trzymajcie się, cześć.
Dzięki, nara.
Fajny masz ryj, wiesz? <laughs> Ej, zdej mi spodnie. Zdej mi spodnie. Zdej mi spodnie. Zdej mi spodnie. Klatę.
Klatę. Klatę. Klatę. Dobra, nie chcę widzieć, bo się zżygam. Dobra, więc trzymajcie się. Cześć. Cześć! Ile razy my się już będziemy żegnać? Dobra, więc to by było na tyle i trzymajcie się. Cześć, Sparta, to was żegna i pa. Czemu znowu zacząłeś? Czemu znowu zacząłeś? Dobra, wiem, że ten odcinek jest podygany. Wiem, że ten odcinek jest podygany. Dobra, <laughs> trzymajcie się, cześć.